Przyjeżdżają z całej Polski po najbardziej śląski z możliwych towarów, czyli węgiel, i muszą czekać na niego w kolejkach nawet kilka dni. Przewoźnicy zaopatrujący w czarne złoto odbiorców indywidualnych w całym kraju czekają pod kopalnią Chwałowice już od kilku dni i jak sami mówią, możliwe, że przyjdzie im poczekać aż do poniedziałku.
Kolejka ciężarówek po załadunek tak zwanego węgla grubego pod kopalnią Chwałowice sięga już sporo ponad kilometr. Pojazdy poruszają się w kierunku bramy załadunkowej w tempie zaledwie kilku, kilkunastu aut na dobę.
Przyjechałem dwie godziny temu, no nie ma ogólnie materiału na kopalni. A jak długo będziemy czekać, no to jeszcze nie wiem.
Akurat przyjechałem dwie godziny temu, także, ale jest w stanie do jutra na pewno, bądź do poniedziałku.
Z tego co widzę, jak, jak to idzie dzisiaj, to nie wiem, może dzisiaj wieczorem, może jutro się załaduje, nie?
Żaden z tych kierowców nie chce bowiem utknąć w tej kolejce na weekend.
Nie wiem, jak długo wytrzymam. Wczoraj wieczorem przyjechałem, także nie wiem, czy się załaduję do, do, do piątku, nie? Do weekendu.
Jeśli nie, przyjdzie czekać w kolejce do poniedziałku. Aż takich problemów z załadunkiem nie mają kierowcy czekający na inne gatunki węgla.
Ja nie przewiduję, że długo postoję, jakieś na drugiej zmianie powinien wjechać, od szóstej rano jestem, także akurat ten asortyment, który nie jest tak chodliwy. Yy, groszek dwadzieścia czterdzieści.
Jadę sobie do przodu zająć Dobre miejsce.
Ci, którzy czekają na załadunek węgla typu orzech, utknęli jednak na dobre. Mogą jedynie domyślać się, co spowodowało takie wydłużenie czasu oczekiwania na załadunek.
Wagony ładują w dzień, idzie gdzieś to w świat, za granicę, a matka, która wychowuje e, dzieci, to najpierw swoje nakarmia, a dopiero obcym daje. A tu jest w Polsce u nas inaczej. Najpierw obcy, kurde, te wagony poładują, pojadą te wagony gdzieś tam w świat, a my stoimy, rodacy, kurde, i się męczymy tu.
To jest chyba problem awizacji, no za, za dużo awizowali, nie wydają tyle węgla, no nie wiem.
Jak, jak długo pan stoi?
Od wczoraj, od dziewiętnastej.
Nic dziwnego, że powoli rośnie wśród kierowców irytacja, tym bardziej u tych, którzy już z ładunkiem mają do pokonania niemal całą Polskę.
Każdy, który tutaj z kierowców jest, to ten węgiel już jest zapłacony. Ktoś za to zapłacił, a ja tylko go mam odebrać. No to powinien on tu leżeć i czekać na mnie, a nie, że dopiero go kopią. Jak tak można?
Polska Grupa Górnicza zapewnia, że opóźnienia w załadunku są jedynie przejściowe.